A dzień dobry, dzień dobry.
Witam, panie Mirku. Sprawa jest z samochodem, coś nie tak. No, znajomy mi powiedział, znajomy mechanik powiedział, że z maglownicą to jest nie tak. Dacie radę co zrobić? Ja tu stałem i...
Tak, oczy, oczywiście, oczywiście. To po znajomości to będzie jakieś pięćset złotych.
No, wiadomo. pięćset złotych. No i super, fantastycznie, za to właśnie was lubię. I tak za trzy godziny przyjadę, muszę załatwić parę spraw, co? To już będzie gotowe za trzy godziny?
Okej, załatwione.
Klient nasz pan, tak?
Tak, proszę, proszę kluczyki i zapraszam za trzy godziny.
Super. A ja kluczyki. Gdzie ja mam kluczyki tutaj? Proszę, tylko proszę się tam nie bawić.
Proszę, dziękuję.
Maglownicę zrobić i wracam za trzy godziny. Dobra?
Do widzenia.
Do widzenia.
Trzy godziny później.
Dzień dobry. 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 A szef to gdzie jest?
Szef pojechał do skarbówki.
Do skarbówki. A pan, przepraszam, jakiś klient?
Heniek, mechanik.
E, widzę, <laughs> czuję. E, tak, to, to, e, bo ja się tutaj właśnie z szefem umawiałem, żeby samochód odebrać i...
A, ten samochód z maglownicą.
No dokładnie ten, no, no właśnie. I, i co? I, i szef może przyjedzie zaraz? Co?
Nie, nie, w porządku.
To mogę panu to zapłacić może?
To będzie sześćset złotych.
Ale jak sześćset złotych? Szef mówi, że pięćset i gotowe trzy godziny, wracam, no, no, no i już gotowe, co?
Panie, w cenniku pisze sześćset, to sześćset.
A jak to sześćset? Miało być pięćset, no. To muszę, niech pan zadzwoni do szefa chociaż, co? Ma pan jakiś telefon?
Panie, mówiłem, że szef w skarbówce nie odbierze.
No, to, to nie wiem, co teraz zrobimy, proszę pana, no. Ostatecznie mogę, mogę zejść na pięćset pięćdziesiąt, ale to, wie pan, no, no.
Panie, a wiesz pan, ile się taką maglownicę wymienia?
A skąd ja mam wiedzieć, ja nie jestem mechanikiem, panie, no.
Panie, trzeba pół zawieszenia wyciągnąć. Wie pan, ile jest w tym roboty?
Panie, to... Panie majster, to dam pięćset siedemdziesiąt, pan mi jakieś dywaniki dorzuci do samochodu, bo stare już mam, co?
Panie, nie mamy dywaników. Po pierwsze, po drugie, panie, maglownica czterysta siedemdziesiąt złotych kosztuje w hurtowni.
Tak, to nie... Hurtowni, no to widzi pan, trzydzieści złotych robota, pięćset, tak?
Panie, to się nie opłaca, musi być sześćset, bo inaczej szef mi jaja urwie.
Panie pięćset siedemdziesiąt. Ja, ja rodzinę mam, no, no, na utrzymaniu, no, każdy grosik dla mnie liczy.
Panie, panie, ja też muszę zarabiać, ja też mam córkę, syna.
Dobra, panie, sześćset złotych niech będzie, ale takiego złodziejstwa nawet w ZUS-ie nie ma.
Panie, kluczyki.
Dobra, dzięki.